Witam gorąco wszystkich na mapie La Coronella. Ja jestem dariis i zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj mamy już 2 styczeń. No i co w zimie robić? W polach śnieg leży. Nic nie narobi człowiek. Więc co? Jadę przeglądnąć teraz moje uprawy, jak tam wyglądają, czy coś potrzeba dowieść, czy nie. Więc tak czy inaczej podjadę po palety. Zupełnie chociaż paletę zaraz na początku. Sprawdzę, jak tam owieczki się mają. No i tak to będzie wyglądało w okresie zimowym. Nic innego na razie tu nie porobię. A szczególnie na samym początku. Taki to jest los rolnika. No w sumie w tym okresie to powinienem się gdzieś wybrać na wakacje gdzieś. Gdzieś jakieś ciepłe kraje czy coś. Ale jest jak jest. No to trzeba mieć fundusze, a tu co? Nie ma pieniędzy, żeby jeszcze zainwestować w pewien plan, który chcę zrealizować. No i muszę teraz czekać, aż znowu jakaś gotówka wpłynie do kasy. No i już jestem prawie na miejscu. Załaduję tutaj te palety, które mi się tutaj wyprodukowały. Zawiozę trochę do tych ogródków. Niech tam działają z tymi warzywami i owocami. Aha. O, otwarte jest, fajnie. Myślałem, że będzie zamknięte też. Jak zwykle ta sama ilość. Nic więcej nie zmieszczę. Dobra. Wiedziałem, że to będzie mieć problem. Jeden stożek musi być tak. O. Teraz można zamknąć. Teraz, dobra.
No i co? Ogarnę trochę te ogródki, sprawdzę obce, no i musiał lecieć później znowu kilka drzew powycinać, żeby dowieść do produkcji, jak to tam robią z tymi paletami, bo to będzie gorący temat, gorący produkt, jak to się mówi, wymagany, wyczekiwany we wszystkich produkcjach. Także też tego będę musiał trochę narobić, żeby to mieć w zapasie. Nie wiem, czy jest możliwość zmagazynowania tego gdzieś. Też będę musiał pomyśleć o tym. Też w okresie letnim nie będę miał czasu, żeby robić wycinki drzew, więc nie wiem jeszcze, jak to będzie. Mam nadzieję, że to, co naprodukuję przez okres zimowy, to się, jak to się mówi, to wystarczy na okres letni. Dobra, tu mamy pierwsze. O, wszystko poszło. Dobra, niech będzie. Tutaj mamy co? Sałatę już. Jak wyglądają tutaj sprawy z sałacie? No, wszystko na razie jest na zielone, wody jest dość. Też nie wiem, czy nie dolej trzeba będzie. Sałatę już wezmę. Albo nie wezmę? Nie wezmę? Ale że jak? Ale bajer. Nie przełożę sałatę. No palety przełożyłem, a sałaty już nie przełożę. No nie. Co to się dzieje? Dobra, nie jedynie co. To będę musiał tam wodę dolać. Na razie jadę zobaczyć, jak wyglądają melony. I później wezmę, podolewam tej wody, żeby było na dzień. A później na noc znowu się doleje, zależy ile tam tego zejdzie. No i zdziwiło mnie to, że nie mogłem przełożyć palet z sałatą. Ciekawe, jak z melonami będzie.
Też nie. O, panie. No niedobrze. Muszę coś wykombinować, żeby coś ogarnąć z tymi skrzyniami. A, bo one są... Nie no, to jest skrzynia, okej. Ale sałata na palecie? Dobra. Tu wody akurat jest dość. To jedynie wodę to tam dowiozę. Ale najpierw jeszcze owce sprawdzę. Nie, widzę cysterna już. Owcom doleję wodę, sprawdzę owce i później przyjadę tutaj doleję tam wodę do ogródka z sałatami, tak to zrobię. Żeby nie robić pustych przebiegów. No to teraz muszę coś ogarnąć, żeby te palety móc ładować. Chyba żeby je, jak to się mówi, wystawić od razu na sprzedaż. No daje mi to tyle do myślenia. Nie ukrywam. Myślałem, że spokojnie podjadę sobie pick-upem, że to będę mógł sprzedać. Ząg. Na maksa. Muszę ostrożnie jechać, bo tu zawiane drogi śniegiem są. Wpadnę w poślizg będzie. Chociaż przy tym moim stylu jazdy to w lecie wpadam w poślizg. Oj, moje owieczki. Jak wy się tu macie? Kiepsko z tą wełną. Widzę, że ta inwestycja to jest tu na długą skalę. Chyba że, nie wiem, dokupić jeszcze tych zwierząt tutaj. Jeszcze tak się zastanawiam, żeby jeszcze, nie wiem, dziesiątki mi dokupić. Teraz jak to tu wygląda. Jest 10.
To były te. Aha. 10 kosztuje 8000. Ale nie mam teraz trawy, żeby to kupić. Chyba żeby w sklepie dokupić trawę. Jak to wygląda? No, wodę ma ok. 40% reprodukcji. Zdrowie i produktywność jest na 100%. A czemu reprodukcja tylko 40%? Czy to będzie miało wpływ to, że nie mają tych protein 20%? Nie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra. Czemu to mam zaznaczone? Się mi to zaznaczyło. Dobra. Takie już życie farmera. No nic, to mi zostaje tylko tam dolać wody do tamtego ogródka. Jadę wyciąć trochę drzew. I muszę przemyśleć sprawę, co zrobić z tym. Z tymi paletami czterema, które już tam mam. Ja sobie w takim układzie wezmę, przerzucę to. To też nie ma sensu. Ani tura teraz do tego traktora nie kupię. Chyba. Też muszę to sprawdzić. Żeby dźwignąć te palety i sprzedać. Nie wiem. Na razie nie. Dobra, skupię się na razie tym, co teraz mam zrobić, a później pomyślę, co z tymi paletami. A na tą chwilę wezmę to i powiem, żeby się to już sprzedawało. Najwyżej te dwie palety tam i tu zostaną. Później ogarnę temat z tym. Nic na razie nie wymyślę. Znając siebie, to pewnie mi to później coś do głowy wpadnie, co z tym zrobić. Tak to już jest.
Super, to już będzie ogarnięte. Teraz jeszcze tylko tu włączymy, tutaj przestawimy na sprzedaż, tu na sprzedaż. O, a palety damy już na dystrybucję. Zobaczymy, może też już się to przewiezie. Dobra, pędzę robić drzewem teraz.
Powoli.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say.
I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
No i dwa transporty drzewa już poszły. Bardzo fajnie, super. Teraz jeszcze tylko zerknę, jak tam wygląda sprawa z melonami. Tu jest ok, palety są dostarczane. Woda jeszcze wystarczy do jutra. Tak samo i tutaj. Myślę, że jutro może dowiozę obornik i tam te nasiona, ale może będzie ok. Też cieszy mnie ta sprawa, że już pieniążki jakieś tam się sprzedają, znaczy sprzedają, pojawiają na koncie. Dzięki tej sprzedaży tych owoców troszeczkę łatwiej dla mnie, bo nie będę musiał tego ręcznie robić. Sprzedaje się to od razu. Nie wiem, czy tam ktoś podjeżdża, to pod to, czy bierze do hurtowni, czy kto, ale sprzedaje się ok. No i co? Jutro myślę, może zainwestuję, może będę miał pieniądze, żeby zainwestować w kolejny plan, zobaczymy. Znaczy przez noc coś się tam uzbiera na tym koncie. No fajnie by było.
Ale myślę, że tak. No i takim właśnie oto tym sposobem dzisiaj będziemy kończyć odcinek. Pora zimowa nie ma zbyt dużo jakichś tam ekscytujących prac. Dobrze, chociaż są te szklarnie, ogródki, można coś tam przy tym porobić. Trochę drzewa pościnać. Zawsze coś się znajdzie do roboty. No i przydałoby mi się to auto też w sumie umyć. Może jutro zobaczymy. Ja z tego miejsca pozdrawiam Was. Dzięki za uwagę. Zapraszam na następny odcinek już niebawem. Na razie, cześć.